O, no i jest. Kolebka wszelkiej niegodziwości. Nareszcie nasz cel. Paszcza jądra ciemności. Matecznik sił doktora zła!
Atyla, gdzie lecisz? Poczekaj!
Co, ja mam power.
Słuchaj, może ci się to wydać dziwne, ale nie wszystko jest takie, jak nam się zdaje. Rozumiesz? Znaczy, czasami wydaje nam się coś, ale potem okazuje się, że to jest inne.
Droga samuraja prowadzi do mądrości, która sprowadza pokój.
Znaczy na przykład tak jak we śnie, prawda?
Giń! Poczwaro, giń! Żegnaj się ze światem, bo sobie zrobię z siebie, a raczej z swoich naterczy epolety! Wyrwę wątrobę!
O, jakiś ty milusi, ty kuleczko słodka, ty! Jak to biega, jak kica, jak to... Już miałem chomiczka, ale...
Piorun? Piorun! Jesteś cały! A jednak wróciłeś. O, Piorun. Myślałam, że cię już nie zobaczę. Mój kochany piecho.
Dobry pies.
Dobrze, koniec próby. Zapraszam do siódemki, będziemy to kręcić.
Tęsknię za nim.
Kochanie, ja też. No chodź już.
Uwaga, wszyscy na miejsca!